Cześć, ja mam na imię Agnieszka, jestem coachem filozofką, a ta seria nosi tytuł Praktyczna strona filozofii. Jak wiesz, a być może jak nie wiesz, wiedzę o filozofii możesz zdobyć, studiując dzieła filozofów i filozofek na przestrzeni dziejów od starożytności po współczesność. Dowiesz się, jakie propozycje rozwiązań filozofii w różnych dziedzinach życia, systemów społecznych, religijnych itd., itd. Proponowali oni. Natomiast ja chciałam Cię zaprosić do czegoś innego, do praktycznej strony filozofii, która dla mnie jest czymś, co nazwałam postawą filozoficzną, czyli praktycznym zorientowaniem na znajdowanie rozwiązań. Czego potrzebuje taka postawa, czyli jakie są jej jakości? Po pierwsze, jest to umysł nastawiony na rozwiązania. Zauważ proszę, że w danej sytuacji możesz bądź szukać rozwiązań, bądź udowadniać sobie, że się nie da. I tak naprawdę Ty o tym decydujesz w sposób świadomy bądź nieświadomy. Ja chciałabym Cię zachęcić do tego, żebyś decydowała o tym w sposób świadomy lub decydował w sposób świadomy, bądź przynajmniej znalazł się w postawie pomiędzy, czyli zdała sobie sprawę z tego, że okej, ja chcę inaczej, natomiast ja jeszcze nie wiem, jak to inaczej miałoby wyglądać.